Bartosz Nowak nie zdecydował się jednak na akcję ofensywną. Spokojnie rozegrał piłkę z Paluszkiem, ale tymczasem piłkę przyjmuje Tomasz Pieńko. Wpada w pole karne. Pieńko! jeden do zera dla K G H M Zagłębia Lubin. Bardzo przytomne zachowanie Tomasza Pieńki, który najpierw wymusił stratę na bodajże Aleksandrze Paluszku, potem popędził w pole karne. Oddał bardzo mocny płaski strzał, z którym nie poradził sobie Daniel Bielica. I od trzydziestej drugiej minuty spotkania K G H M Zagłębie Lubin prowadzi z Górnikiem Zabrze jeden do zera. Piotr Stokowiec teraz instruuje swoich